Hej widzowie, witam was na live'ie. Witam was serdecznie na live'ie z Minestara. I dzisiaj będą klepy w sumie. Tak, klepy będą, e, więc yy, zapraszam na live. E, kanał Quells. O, dobra widzowie. I teraz powinno nam wbić trochę osób, tak mi się wydaje coś. E, więc ja będę tutaj pisać. E, no i co będę pisać? E, o, jest stream. Dobra. O. To tu się bije. Widzowie. Musimy się bić, ale... Kurde, nie umiem go trafić, bo on się rusza jak jakaś małpa i ma binda na elkę. Patrz! I widzę, tak dzisiaj właśnie polizałem. Tak dzisiaj właśnie polizałem. Przez to, że... Ja nie wiem. Tylko błagam, żebym nie miał Stream Snipera, bo jak będę miał Stream Snipera, to się wkurzę. Ojoj. Musi chłop biegać oczywiście. O kurde. Ty! Nie zadał mi prawie koksa. No, w sumie widzowie, ja idę się gdzie indziej. A w sumie działa mi tam live. Ja nie wiem, czy ja sobie nie gadam tak o. Raczej, o, działa. Powinny zaraz osoby powbijać na tego streama.
O, mówiłem, że, że powinny osoby zaraz powbijać. Już jedna osoba wbiła. Zabijemy chłopa, widzowie. Chodź, Jezu. Siema. Siemanko. Siemanko i ma it's Marcel. Możecie dać suba, nie? Możecie jakąś kasę przelać, bo dzisiaj zdedałem. Więc możecie jakąś kasę pejnąć. Na przykład, nie wiem. Nie wiem w sumie ile możecie, ale aż tak dużo nie musicie dawać. Nawet dwadzieścia milionów będzie odpowiedzialne. Zabiłem. Co on miał? Afrodyty. Cztery osoby. Mówiłem, że zaraz live z Minestara się zawsze wybije. Przywitajcie się, widzowie, te, te cztery osoby, które są na live'ie. Weźcie się przywitajcie. Możecie coś pisać na czacie. Ja będę to widzieć spokojnie. Jezu, widzowie! Jakieś lagi serwerowskie. Mi się przydała jakaś... Jakiś kit gaśnica. Weźcie coś tam. Napiszcie, bo są cztery osoby na live'ie, a tylko jedna osoba, It's Marcel, napisał siema. No to serio, kurde. Nie ukrywajmy, że powinno być trochę więcej osób. O, dobra, jakiś chłop. Izyda, o kurde. Widzowie. Izyda mnie bije. Kurde. C H? C H trzy. Pięć osób. No, to ty? To ty jesteś? To ty? Ty? Podskocz jak tak. Dobra.
Ty! Ty! Ty. Jakiś assassin mnie bije. Wiedziałem, że jak odpalę live'a z Minestara jeszcze. O, widz mi pomaga. Tylko ja nie rozumiem tego, czemu wy nic nie piszecie na tym streamie. Idź, Marcel, używam ci pałki. Spokojnie, Marcel. Marcel, uciekaj, uciekaj, zakładaj totem. Totem, totem, reakcja. Reakcja. Reakcja, szybko. No. Widzisz, bo... O, sorry, Marcel, dawaj. Dojeżdżaj go. Pięć osób. Alright. Nie no, ja zaraz chyba będę wysyłać linka. O. Tak, to, to nikt chyba nie potrafi sobie wyszukać mojego kanału albo... Nie wiem. Ale wiem, że chyba sobie poliżę od jakiegoś hehe Filipka. Dobra, idę kopiować link do streama. Udostępnij, kopiuj i wklej. O. Link. Działa! Tak, kolejny link będę mógł wysłać za minutę, to... Na kambę. E, mogę trochę hajsu? No nie wiem. No nie wiem, kolego. Czy możesz troszkę hajsu?
Sześć osób, widzowie. Nie no, spocony miaczek. Ty. Ty, nubie. Ty no name. Ten miaczek to jakiś no name. No i patrzcie, widzowie. Dostawał na kopę i nagle, nie wiem, shiftuje. No to serio, trzeba być jakimś dziwnym, że... Knokaj go, Marcel, tam. Nie umiem trafić jakiegoś no-name'a. Totem. Widzowie, zabijamy go. Totem! Totem! Zabiłem! Dobra, eleczka, widzowie. Hadesa, dobra. Widzowie, eleczka. Już siedem osób, no to... Ej, widzowie, ale... Piszcie coś na streamie, bo to nie ma sensu, jakby nic nie piszecie. O kurde, padam. Bo chciałem sobie wypromować live'a. Możesz mi, Triser, pomóc? O, sorry, Marcel. Sojusz! No przecież to ja je. To ja! No. W końcu chłopcie. Dobra, widzowie. No.
Dosłownie. Nie bij to widz! Nie. Dobra, widzę, dzisiaj taki króciutki live'ik, więc zaraz będziemy kończyć. Sorry, ale dzisiaj taki krótki live'ik, widzowie, więc żegnam się z wami i widzimy się na kolejnych.